Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy.
Dzisiaj niedziela Dobrego Pasterza. Jest to także szczególna niedziela, w której modlimy się w intencji nowych powołań do służby Bożej. Ale także modlimy się w intencji tych, którzy głos powołania do tej służby odczytali, odpowiedzieli Panu Bogu: oto jestem, przygotowują się do tej posługi albo już tę posługę jako kapłani od kilku lat, kilkunastu lat, jak w moim przypadku 45 lat, wypełniamy. Potrzebni są nam przewodnicy na drogach naszego życia. Potrzebujemy dobrych pasterzy, którzy nas poprowadzą właściwą drogą, ale nie tylko ukazując nam tę drogę swoim słowem, nauczaniem, ale przede wszystkim przykładem swojego w pełni oddanego Chrystusowi życiem. Wanda Malczewska z pewnością takich pasterzy na drogach swojego ziemskiego pielgrzymowania spotkała. Ale oczywiście pierwszymi nauczycielami jej wiary, zaufania Chrystusowi byli jej rodzice. I tak właściwie z pokolenia na pokolenie przypominana nam jest przez świętych, błogosławionych czy kandydatów na ołtarze prawda, że każdy z nas jest powołany do świętości. Kiedy Ojciec Święty Jan Paweł II w Starym Sączu w 1999 roku kanonizował błogosławioną Kingę, wypowiedział bardzo ważne i ciągle aktualne słowa. Święci nie przemijają. Święci żyją świętymi i pragną świętości. Nie lękajcie się być świętymi. Uczyńcie kończący się wiek i nowe tysiąclecie erą ludzi świętych.
Ten temat bardzo niedawno podjął w swoim nauczaniu Ojciec Święty Franciszek. Pamiętamy być może, że 19 marca ubiegłego roku w uroczystość świętego Józefa do całego Kościoła, a więc do każdego z nas osobiście niejako, skierował list, w którym nam przypomniał o powołaniu naszym do świętości. Każdy z nas chce być zbawionym. A pośród zbawionych, którzy zakończyli już bieg swojego życia, nie ma takich, którzy nie są święci. Owszem, są tacy, którzy przez Kościół jako święci i błogosławieni zostali ogłoszeni. Ale to nie znaczy, że tylko oni są już w domu Ojca jako ci, którzy pełnię swojego życia osiągnęli także przez świętość. Ci wszyscy, którzy z tego świata do domu Ojca przechodzą w łasce uświęcającej, są świętymi, są pośród zbawionych. Nasza droga świętości rozpoczyna się w momencie naszego Chrztu Świętego, bo w tym momencie po raz pierwszy otrzymujemy łaskę uświęcającą. I później wzrastamy w świętości, w wierze, także poprzez poznawanie Boga na katechezie, także poprzez wypełnianie dobrych czynów, do których jesteśmy wezwani, ale także wkraczamy na drogę świętości między innymi poprzez właściwe rozpoznanie swojego powołania. I Ojciec Święty Franciszek właśnie o tym w tak mniej więcej słowach mówił. Wszyscy jesteśmy powołani, aby być świętymi, żyjąc z miłością i dając swe świadectwo w codziennych zajęciach, tam, gdzie każdy się znajduje. Jesteś osobą konsekrowaną, bądź świętym, żyjąc radośnie swoim darem. Jesteś żonaty albo jesteś mężatką, bądź świętym, kochając i troszcząc się o męża lub żonę, jak Chrystus o Kościół. Jesteś pracownikiem, bądź świętym, wypełniając uczciwie i kompetentnie swoją pracę w służbie braciom. Jesteś rodzicem, babcią lub dziadkiem, bądź świętym, cierpliwie ucząc dzieci naśladowania Jezusa. Sprawujesz władzę, bądź świętym, walcząc o dobro wspólne i wyrzekając się swoich interesów osobistych. Świętość Składa się z drobiazgów. Kiedy przygotowywałem na potrzebę procesu beatyfikacyjnego Wandy Malczewskiej jej życie pod kątem heroiczności cnót, musiałem udowodnić na podstawie zgromadzonego materiału, że ona w codziennym życiu była wierna Panu Bogu, w swoich codziennych obowiązkach względem Pana Boga i wobec bliźnich. Nie będę powtarzał jej życia, znamy jej życie pełne heroiczności. W każdym bądź razie to także jest nasze ważne, odpowiedzialne zadanie. Ojciec Święty Franciszek w tym dokumencie, o którym wspomniałem, pokazuje pewien przykład, bardzo konkretny, w jaki sposób w takich rozmaitych drobiazgach naszego życia możemy ciągle, ciągle na nowo wzrastać w świętości. Mówi o pewnej kobiecie, która wychodzi z domu, aby udając się na targ po zakupy. Oczywiście w to miejsce możemy wstawiać mężczyznę, postawić mężczyznę, bo też od czasu do czasu mężczyźni udają się na targ po zakupy. Ja też to robię nieraz w czasie wakacji. Na górniak chodzę. I mówi tak papież. Pewna kobieta idzie na targ, by zrobić zakupy. Spotyka sąsiadkę, zaczyna z nią rozmawiać i dochodzi do krytyki. To się często zdarza. Wówczas ta kobieta mówi w swoim wnętrzu: nie będę o nikim mówić źle. Trudne? Może dla niektórych trudne. Ale Ojciec Święty mówi, to jest krok ku świętości. Krok ku świętości. Następnie w domu jej syn chce z nią porozmawiać o swoich fantazjach. I chociaż jest zmęczona, siada obok niego i słucha z cierpliwością i miłością. Jakże to jest ogromnie ważne, aby rodzice mieli czas dla swoich dzieci. Kiedyś Eleni opowiadała z bólem o tym, że właśnie między innymi z tego powodu, że nie potrafiła słuchać swojej córki, Afrodyty, która miała pewien problem z chłopakiem.
Córki jej życie potoczyło się jak potoczyło. Skończyło się dramatycznie. Eleni wspominała, że czuła, że córka chce o ważnych sprawach z nią porozmawiać. A ona ciągle w drodze, z myślą o tym, żeby zapewnić swojej córce pod względem materialnym przyszłość. No i skończyło się jak się skończyło. Do dnia dzisiejszego Eleni ma pod tym względem wyrzuty sumienia i o tym nieraz otwarcie mówi. Bo bywa tak, że jeśli dzieci nie znajdą posłuchu, uwagi w swoim domu, to będą szukać zrozumienia i posłuchu gdzie indziej. Nie zawsze u właściwych osób i nie zawsze we właściwym miejscu. I niestety mogą wejść także na taką drogę, która prowadzi donikąd, z której nieraz już nie ma powrotu. Kiedy przeżywa kobieta ta wspomniana chwilę udręki, pamięta o miłości Najświętszej Maryi Panny, bierze różaniec i modli się z wiarą. To jest kolejna ścieżka świętości. Modlitwa różańcowa. Prosta, zwyczajna. Jakiś czas temu uczestniczyłem we mszy świętej parafii Matki Bożej Jasnogórskiej na Widzewie, w której uczestniczyli mszy świętej mężczyźni z całej Polski, wojownicy Maryi, którzy między innymi także są i w mieście Łodzi i zawsze w pierwszą sobotę miesiąca obecnie gromadzą się w parafii Zesłania Ducha Świętego na Placu Wolności, a potem z różańcem w ręku idą ulicami miasta Łodzi, modląc się. W tej mszy świętej, o której wspomniałem, Matki Bożej Jasnogórskiej na Widzewie, w takiej modlitwie z całej Polski uczestniczyło ponad 1500 mężczyzn młodych. Piękne świadectwo wiary. Bo modlitwa różańcowa jest dla wszystkich, nie tylko dla pobożnych niewiast. Mężczyźni też mogą po różaniec sięgnąć i swoją różańcową modlitwą wyprosić wiele łask dla siebie, dla swoich najbliższych.
To jest kolejna ścieżka świętości. Potem, gdy wychodzi na ulicę, spotyka ubogiego i zatrzymuje się, by porozmawiać z nim z miłością. To jest następny krok ku świętości. Drobiazgi. Drobiazgi, z których składa się nasze życie, a jak święta Tereska od Dzieciątka Jezus mówiła, świętość składa się z drobiazgów, ale sama świętość drobiazgiem nie jest. Droga naszego życia ma być drogą świętości. Po to są błogosławieni święci kandydaci na ołtarze, by nam pokazać i udowodnić, że ta droga jest także możliwa dla każdego z nas. Amen.